Zamarznę. Dzień dobry moi drodzy, witam Was w nowym filmie, w tych pięknych okolicznościach przyrody. I dziś opowiemy o moim samochodzie, który już widzieliście na pewno i na naszym Instastory i chyba też na filmach. Opowiemy trochę o nim i opowiemy, dlaczego na co dzień jeżdżę terenówką.
Jak to jest spuszczać powietrze w swojej terenówce?
Zawsze spuszczanie powietrza tym urządzeniem mnie stresuje.
A już się nauczyłaś.
Zawsze to wolałam robić patyczkiem, kluczem. Poprosiłam Antka, żeby z ostatniej opony spuścił on powietrze, bo mi już odmarzły palce. Oczywiście nie wzięłam sobie rękawiczek, ale siadam za kółko. <laughs> I będę jechać w tym śniegu teraz do góry. Bardzo powolną, długą trasę.
Bylebyś tylko tu nie spadła z tej przepaści, to będzie dobrze. Ale tutaj musisz jedynka i pełny but.
No tak, nie ma bardziej stresującej sytuacji na drodze, niż jak staniesz pod górkę i auto zaczyna ci zjeżdżać w dół. Taką jak mieliśmy wcześniej. Tylko że na asfalcie, na którym był lód.
A się trzymać kierownicy i liczyć na to, że drzewo będzie miękkie. Jest dobrze, pokonałaś podjazd. Jesteśmy bezpieczni.
Szczerze powiedziawszy, to chyba bezpieczniej się czuję tym autem, będąc w zimie w lesie, niż jak jestem tym autem w zimie na drodze. Bo jak wszyscy wiedzą, na tych oponach jest strasznie słaba przyczepność, jak tylko jest trochę lodu, trochę wody, po deszczu i tak dalej. I miałam już tyle niekontrolowanych, przez to, że od trzech lat jeżdżę cały czas terenówką, miałam tyle niekontrolowanych boków, a ja generalnie nie umiem latać bokiem, że zawsze mnie stresuje, jak wiem, jakie są warunki pogodowe, że muszę gdzieś sama jechać. A w lesie jest taka fajna przyczepność na zero cztery zero pięć bara. Można jechać. E, Antek mi wczoraj naprawił sprzęgło w tym aucie i muszę się na nowo uczyć ruszać, a uczę się tego w terenie.
Idealnie.
Co tu się dzieje?
Robię fotki. Taki był główny zamysł dzisiejszego wyjazdu do lasu, że mamy piękną zimę i chcę robić zdjęcia.
No, bez, bezdyskusyjnie jest dzisiaj piękny dzień.
A to, że przy okazji mam zimowy kurs offroadowy, <laughs> to inna sprawa.
Słuchaj, najlepiej się czegoś uczyć wtedy, kiedy jest to faktycznie potrzebne w danej chwili, a nie po to, żeby się uczyć.
Ja wiem, dobrze.
No. A za chwilę będziemy na tamtym szczycie za drzewami. Powoli zbliżamy się do szczytu i co? Tak trudno było i strasznie?
Nie no, mówię ci, że lepiej mi się jedzie w terenie niż po asfalcie w zimie. Ogólnie jest dzisiaj tak piękny dzień, że ja nie mogę się napatrzeć. Tak mi głowa chodzi na wszystkie strony. Jest niesamowicie. Także będzie dużo zdjęć, będą filmy i poopowiadamy o tej błękitnej strzale, którą jedziemy.
Jak widzicie, nie tylko my na offroadzie dzisiaj. No, pogoda sprzyja. Patrol K sto sześćdziesiąt na łańcuchach toruje nam drogę. Miło z jego strony.
Ja i tak muszę za chwilę jedyneczkę, bo mi skiśnie.
I to był błąd. Bo trzeba było jechać, aż wjedziesz na szczyt. I co? Udało się ruszyć na trakcji.
Tak.
Także pamiętaj, jak masz podjazd, to ciśniesz na jednym biegu i staraj się nie zmieniać.
Ale przecież by już było takie yy, na tej dwójce.
To trzeba było zrobić taką szybką przebitkę na jedynkę, jak robisz w Audi od mamy.
<laughs> Ale zawsze mi mówiłeś, że tak nie wolno.
W terenówce wolno. Procent baterii, ale damy radę.
Ostatnio na Instagramie powiedziałam, że nie ma korków w górach. No to dzisiaj trochę są.
<laughs> Przyjechała Łada, a tam pojechał patrol. Ogólnie jesteśmy na terenie prywatnym i tutaj da się dojechać legalnie terenówką, no więc ludzie korzystają. Jesteśmy teraz na takim podjeździe, gdzie jechaliśmy wczoraj, jak spadł świeży śnieg i nasz Jimmy tu wjechał na dwa razy. Musiałem się rozpędzać, zobaczymy, jak sobie Ania poradzi. W sensie nasz zielony. Chyba wiedzie. Słuchajcie, jestem z niej dumny. Wjechała tu za pierwszym razem, bez problemu. Przytrzymała jedynkę na pełnym gazie, tak jak trzeba. No, dobra robota. A teraz ja muszę tam iść z buta. No ale takie życie kamerzysty. Była taka sytuacja, że odezwała się do mnie pewna dziewczyna, która miała takiego Jimmika tylnio-napędowego, takiego niebieskiego, który stoi za nami i okazało się, że jest w bardzo złym stanie blacharskim. Po prostu jest zgnity.
No i jak usłyszała, że remont blacharski tego samochodu przekroczy kilkukrotnie jego wartość, o ile nie dziesięciokrotnie, to stwierdziła, że musi się go pozbyć, kupić sobie coś innego, no bo ona nie będzie w to inwestować, sama tego sobie nie zrobi, a więc postanowiła, że go sprzeda. No i odezwała się do mnie. I tym sposobem e, ja kupiłem Jimmyka, właśnie tego tutaj. Był to seryjny Jimny tylnionapędowy, chyba najuboższa możliwa wersja, ale ze wspomaganiem, czyli już miała jakiś plus. I słuchajcie, dałem za niego naprawdę wartość adekwatną do stanu. I tak się zastanawiałem, czy rozebrać go na części, czy może go sprzedać dalej. Stwierdziłem, że na części go szkoda, bo ma naprawdę ładną karoserię z góry. Jest naprawdę śliczny, ma ładny, oryginalny lakier, jest kompletny, ma wszystkie nadkola, plastiki, zderzaki. Wszystko jest takie, jak powinno być. Ma ładne, zadbane wnętrze, jeszcze nie potargane fotele. I naprawdę dobrze się cały prezentuje i trzyma się fajnie kupy. Mechanicznie ogólnie nie jest zły. Ja go kupiłem jako wersja tylnionapędowa. No i stwierdziłem, że nie rozbieram go na części, że zrobię z niego terenówkę i że potem po prostu pojeżdżę nim sobie trochę i go sprzedam. No i w sumie ty nim chyba jeździłaś, nie? Jeszcze jak był tylnionapędowy.
Jak wiecie, sprzedaliśmy naszą osobówkę, żeby kupić patrola. Tą osobówką ja jeździłam na co dzień. Na co dzień do pracy, na zakupy, wszędzie. Po prostu ja tym autem jeździłam i zostałam tak naprawdę bez samochodu, ale z racji tego, że był ten, no to jeździłam nim. I nim się bardzo dobrze jeździło, tak na co dzień. I to auto ma przede wszystkim bardzo dużą zaletę taką, że on nic nie pali.
W stosunku do innych naszych samochodów.
Tak, dokładnie.
W stosunku do osobówek pali dużo, ale do innych naszych terenówek pali mało.
Tak.
E, zacznę od tego, co ja w tym aucie zrobiłem. Założyłem tutaj przedni napęd, cały przedni most zrobiłem. Założyłem reduktor i założyłem dwu i pół calowy lift od Jowisza, prawie kompletny od Jowisza, bo coś tam miałem z jakichś innych rzeczy. E, założyłem mu opony, na początku miał M T ki na felgach, które tu były, a teraz ma A T ki na felgach stalowych. E, I do tego założyłem jeszcze sprzęgiełka manualne, nówki, sztuki kupione chińskie e, i, i chyba tyle. No, czyli tak naprawdę Jimny stał się terenówką, a oczywiście stalowa łapa reduktora, no wszystko tak jak trzeba, nie? I teraz dlaczego wystawiłem go na sprzedaż i nie chciał się sprzedać? Dlaczego? Ponieważ jest zgnity, wymaga remontu blacharskiego. Tylko że ja zrobiłem jedną rzecz, której większość, o ile nie wszyscy sprzedawcy nie robią. Ja powiedziałem, że to auto jest zgnite w ogłoszeniu, napisałem, że wymaga remontu blacharskiego, że trzeba poprawić tylny pas, przednie mocowania budy. Rama w tym aucie jako tako jeszcze się trzyma. Oczywiście na dole jest już spuchnięta i gdzieś tam są miejsca pewnie, że jak się młotkiem przypierdzieli, to wpadnie do środka. Jak to standardowa rama w zgnitym Jimnyku. Ale ma jedną dużą zaletę. Nie jest zawalony świeżą konserwacją, która się aż błyszczy i lepi. Widać wszystkie miejsca, które są zgnite. No i szczerze, Był wystawiony tanio, był wystawiony za szesnaście tysięcy. Tak powiedziałem, że za piętnaście tysięcy go sprzedam, bo jest to taka uczciwa cena za taki samochód. I wiecie co? Jedna osoba go oglądała przez pół roku. Nikt tego samochodu nie chciał, bo napisałem w ofercie, że jest z korozją. Tylko wiecie co? Wszystkie Jimnyki tak naprawdę w tej cenie, no praktycznie wszystkie są zgnite i wymagają remontu blacharskiego. Tylko że ludzie są chyba nieświadomi i liczą na to, że jak w opisie jest napisane, że jest zdrowy, to taki jest. Potem nie zaglądają pod spód, kupują zgnitka i są posty na grupach: witam, kupię ramę do Jimny, witam, szukam blacharza, który mi zrobi remont blacharski w Jimny. Ja chciałem być uczciwy i po prostu mi się nie udało. Wiecie, ja nie sprzedaję samochodów z Polski, chyba że się trafi tak jak ten. Ja nie mam po prostu sumienia wciskać ludziom takie złomy. Jak coś jest zgnite, to ja powiem, że to jest zgnite. Jak coś jest zepsute, to powiem, że jest zepsute i tyle. No ale widać, ludzie chcą sami zostać e, po prostu... Sami chcą się dać wydymać, nie?
To nie tak do końca jest. Ja ci mówiłam ostatnio, że spotkałam pana, który mnie zaczepił, że właśnie kupił Jimika i zaczął mi zadawać pytania typu jak mi się tym jeździ i tak dalej. I powiedział, że miał do wyboru Jimika, który był obity, bo był jeżdżony w terenie, ale ze zdrowszą ramą i taki, który miał zdrową, ładną budę, e, nie, niepouszkadzaną i był cały zgnity i wybrał tego ze zgnitą ramą. On mi to powiedział wprost. A ja mu powiedziałam, że zrobił źle. A on tak na mnie popatrzył na zasadzie, bo to był taki pan po pięćdziesiątce, popatrzył na mnie na zasadzie, co ty dziewczynko możesz o tym wiedzieć. <laughs>
A ta dziewczynka trochę wie.
Tak, ale powiem wam tak, ja najeździłam się już sportowym autem, najeździłam się już szybko, najeździłam się już głośnym autem, gdzie na całej, cała ulica wiedziała, że jadę. I szczerze wam powiem, że w tej chwili mnie to już totalnie nie kręci. Po prostu chcę mieć auto, które się szybko nagrzeje w zimie, yy, które mało mi pali, w które nie będę musiała ładować kasy. I kolejna zaleta tego samochodu jest taka, i chyba to jest już największa zaleta, że cokolwiek w tym aucie się nie stanie, to Antek to naprawi.
No w sumie wczoraj była taka sytuacja, że nie dało się wbić jedynki. Się okazało, że tam gdzie linka od sprzęgła wchodzi do pedałów, to się to całe ułamało. To jest standard w Jimnykach, często się to dzieje, bo linka się zaciera, ciężko chodzi, blacha się wygina i się to łamie. Pospawane w dziesięć minut, linka nasmarowana W D czterdzieści, chodzi jak nóweczka. Wracając do tematu, Jimny stwierdziłem, że mam gdzieś tych wszystkich klientów, którzy marudzą i nie wiadomo czego szukają za grosze. Stwierdziłem, że go zostawiam i będzie taki zgnity Jimny. Jedyne co muszę zrobić, to wymienić uszczelniacze zaworowe w silniku, bo czasami puści lekkiego dymka, ale wiem, że to nie z pierścieni, tylko z uszczelniaczy, bo to jest standard w tym silniku. E, jakieś tam pierdoły się na pewno znajdą, ale mechanicznie jest naprawdę fajny. E, jeśli chodzi o tą blacharkę, o tą zgnitą ramę i budę, tą zimę sobie tak przejeździ, on się nie rozpadnie, ta buda nie odpadnie od tej ramy, ani się nie złamie, jeszcze nie teraz, to jeszcze nie taki Jimny.
To wydech trzeba zrobić, bo wydech gubię.
No, muszę wymienić cały wydech, bo już trzy razy się urwał. Jeszcze Nina, siostra Ani, jeździła tym Jimmikiem i chyba dwa razy tłumik zgubiła. No bo jest cały po prostu pordzewiały.
To są takie pierdoły. Muszę do niego dołożyć dosłownie dwa tysiące złotych i on będzie igiełka poza blacharką. A jeśli chodzi o blacharkę, to ja tu zrobię taką blacharkę, taką prawdziwą polską blacharkę, czyli kawałek blachy, sześć punktów z spawarką i mastyka. Ale zrobię zdjęcia z całego procesu, że jak kiedyś to auto będę sprzedawał, to żeby kupujący nie miał wątpliwości, dlaczego to auto jest tanie i dlaczego ma taką blacharkę. No znowu chcę być uczciwy, pewnie niepotrzebnie i pewnie znowu ktoś będzie marudził. Ale taki będzie. To będzie taki polski, prawdziwy, zgnity Jimik. No i ogólnie jest super. Ja się cieszę, że Ania ma auto, no bo zostaliśmy tak naprawdę z jednym zielonym Jimikiem. Patrol, wiecie, w zimie nie jest użytkowany. No to mamy teraz w końcu dwa auta i problem z głowy. E, ogólnie w tym aucie na ten moment jedyne, czego brakuje, to amorka skrętu, który e, ostatnio mi przywiózł Mateusz Jowisz. Pozdrawiam, dziękuję, będziemy go montować.
Dziękuję, ja bardzo dziękuję, ja dziękuję. <laughs>
E, trzeba tu założyć regulowane panhardy, bo jeden most jest w prawo, drugi w lewo i kilka takich różnych pierdół, ale to wszystko w swoim czasie będzie tu założone. E, I jedna bardzo ważna kwestia, to jest pierwszy samochód Ani.
Tak.
Pierwszy własny samochód.
Nie pytajcie, dlaczego tak jest, że mam dwadzieścia dziewięć lat i dopiero mam pierwszy samochód. Zawsze jeździłam czyimś po prostu.
E, Jimmy jest zarejestrowany na Anię. Specjalnie tak zrobiliśmy, żeby jej leciały zniżki w ubezpieczeniu, żeby miała jakąś historię. No i ma swoje auto. Ja się cieszę, ona się cieszy i wszyscy się cieszą.
I Nina też się będzie cieszyć, jak będzie pożyczać.
No i słuchajcie, to auto jest tanie w eksploatacji, można nim napierdzielać po krawężnikach i nic się mu nie stanie. No, myślę, że będzie fajny. A co najważniejsze, to jest Jimmy. A jak wiecie, Jimmy to najlepszy samochód na świecie. Nie no, żartuję, przecież Patrol jest najlepszy.
Ciekawe jest to, że y, zaraz po tym, jak postanowiliśmy, że Jimmy z nami zostaje, to Antek dostał wiadomość, czy ogłoszenie jest nadal aktualne i generalnie chłopak strasznie go przekonywał do tego, żeby jednak go chciał sprzedać.
No nie wiem, no tak to jest, ale stwierdziłem, że mimo, że gościu chce przyjechać, to już nie.
No.
Powiedziałem Ani, że zostaje, to zostanie.
Także nie, Jimmy już nie jest na sprzedaż, więc nie pytajcie, za ile go sprzedam. Już teraz ja, pełnoprawna właścicielka.
A, jeszcze tak odnośnie tej blacharki, to ja tak obstawiam, że uda mi się ją zrobić w ciągu dwóch dni. To jest taka blacharka, którą taki blacharz paprok zrobił w dwa dni. Bo to nie będzie blacharka profesjonalna ani ładna. To jest taka blacharka, którą se każdy sam zrobi w garażu. Ja się nie będę nad tym specjalnie tutaj przejmował, bo tu już są łatki na ramie, tu już są łatki na tej karoserii. Żeby to zrobić profesjonalnie, to remont takiego samochodu, myślę dwadzieścia pięć trzydzieści tysięcy złotych, no czyli przekroczy co najmniej dwukrotnie jego wartość. A więc nie, to będzie taki Jimmy, który jeszcze kilka lat pojeździ, a potem dopiero ktoś go rozłoży na części i będzie się cieszył z dobrych elementów, a rama pewnie pójdzie na złom. Ale te kilka lat jeszcze z nami pobędzie. Znaczy nie wiem czy z nami, ale ogólnie pożyje. Mam taką nadzieję.
W ogóle to zastanawialiśmy się, czy nie kupić jakiejś osobówki na zimę i nawet była opcja, żeby kupić jakąś B M K.
Pan się chciał wymienić, nie?
Chciał się wymienić za tego Jimika, yy, ale ogólnie chłopaki mi odradzili, że ta B M K to będzie kiepski pomysł. Poza tym, gdzie teraz osobówka, przecież to nigdzie nie może wyjechać. My mieszkamy w mieście, w którym jest pełno górek i co chwilę jeździmy gdzieś za miasto, gdzie są góry. No i osobówka to jest kiepski pomysł. A tak widzicie, mamy Jimika, mamy kolejny samochód terenowy i mogę teraz Anię szkolić w jej aucie i jak ona coś zepsuje, to będzie wiedziała, że zepsuła swoje, nie?
Jak to? Nie będziemy jeździć w terenie Jimikiem.
No a dzisiaj co robimy?
Dzisiaj był wyjątek, bo trzeba było sprawdzić. <laughs> Ja też jestem przyzwyczajona do jeżdżenia Jimikiem, bo jak osobówka nasza stała w naprawach i tak dalej i już się sypała, to ja dużo jeździłam Jimikiem.
No. Chyba...
Ja w sumie lubię jeździć tym autem, ono ma bardzo dużo zalet. Jest małe, jest wysokie, jest zgrabne.
W ogóle na początku założyłem tutaj moje stare M T ki, te Federale, które zużyłem po prostu na naszych wyjazdach. One miały gdzieś tak połowę bieżnika jeszcze. I one w sumie dawały radę, nie było tragedii, ale były dosyć śliskie na asfalcie, a zależy mi na bezpieczeństwie Ani. Dlatego poszły tutaj e, A T ki z Goodridge'a. Jest to chyba taka najrozsądniejsza opona do takiego terenowego samochodu, który za bardzo nie jeździ w terenie. No bo tak naprawdę na asfalcie dają radę, nie są zbyt śliskie. No jak widzicie, nawet dzisiaj w takich warunkach sobie radzą bez problemu. A więc wydaje mi się, że to był dobry wybór. Oponki w rozmiarze trzydzieści, nie, dwa, trzy, pięć, siedem, pięć, piętnaście, czyli dwadzieścia dziewięć cali. Idealny rozmiar, nic nie obciera, nic się tutaj nie dzieje i auto nawet nie straciło specjalnie mocy. Jeśli chodzi o dalsze plany tego samochodu, to tą zimę przejeździ taki zgnity jak jest. Jedyne co w nim zrobię, to kwestie mechaniczne, właśnie może te uszczelniacze zaworowe. Dzisiaj chyba będę w nim zmieniał olej, albo nie, dzisiaj nie zdążę. Olej, jakieś tam uszczelki, takie pierdoły.
A jak skończysz mi misia, to będziemy z niego robić zmotę i będziemy jeździć na rajdy.
Tym?
<laughs> Tak.
Nie. Wiecie co?
Żartuję.
To auto jest całe w oryginalnym lakierze. Ono nigdy nie było lakierowane, rozbierane, to nawet śrubki wszystkie, które są na blachach, nie były odkręcane. To jest naprawdę ładny egzemplarz, tak po górze.
Wiecie, co jest najgorsze? To najgorsze w tym jest to, że ten lakier jest właśnie w takim dobrym stanie, a to jest kolor Jimika, który mi się tak nie podoba. Gdyby on był w każdym innym kolorze, to bym się cieszyła, a że jest w takim, to mam takie... Hmm.
A i Maciek ma takiego, będzie mu przykro.
Dużo ludzi ma takie auta i będą pewnie marudzić w komentarzach, że jak ja mogę to krytykować. Nieważne, po prostu mi się nie podoba.
Nie no, ale jak założyliśmy do niego te felgi, zrobiliśmy mu lift, bo on...
Nie, chodzi o kolor. G- Jimmy zawsze jest przecież przepiękny. To jest auto, które zawsze się pięknie prezentuje wizualnie.
Ale tylko z przodu, tylko z przodu, bo Jimmy z tyłu wygląda strasznie.
To była ironia.
A i w ogóle widzę, że to jest auto od jakiegoś strażaka, bo ma taką naklejkę niemiecką jeszcze. Bo to auto z Niemiec przyjechało. W ogóle smutna historia, bo ta dziewczyna, która mi go sprzedała, ona go kupiła jako zdrowy samochód. Świeżo po konserwacji. Ze świeżutką konserwacją. Zdrowy Jimmy z Niemiec. I ja w ogóle nie wiem, czy ona wiedziała od początku, że on jest bez, bez napędu na cztery koła. Nie wiem, ale nie pamiętam już, jak to tam było.
No i po prostu ktoś ją oszukał, nie? Sprzedał jej zgnite auto, zawalone konserwacją i nie było jeszcze widać, że jest zgnite. No i wiecie, pojeździła nim rok, dwa i się okazało, że auto jest do remontu, nie? Jak jej powiedział blacharz, ile to kosztuje. Przykra sprawa, naprawdę przykra sprawa. Mam nadzieję, że na dzień dzisiejszy ma jakieś auto, które już nie jest zgnite i jest z niego zadowolona. Eee, wiecie,
Dziewczyny, nie kupujcie same samochodów. Zawsze bierzcie ze sobą tatę, kolegę, chłopaka.
ale wiesz co, ona mówiła, że jej to właśnie kolega to auto wybierał, czy sprowadzał, czy coś takiego. Fajny kolega w ogóle.
No, dlatego lepiej mieć kogoś zaufanego, kto się zajmuje takimi rzeczami i jednak wie, na co patrzeć i umie to sprawdzić, bo wiadomo, babę jest zawsze łatwo wykiwać i w serwisie, i przy kupnie auta, także.
Ale wiecie co, bo... No ale to też jest tak, taka sytuacja, że na przykład jak ktoś by chciał, bo y, koledzy moi niektórzy chcieli tego Jimnyka kupić, no nie? Ja mówię, słuchajcie, to auto jest zgnite, nie? Ono wymaga blacharki, ale jak chcecie go na przykład na rok, żeby sobie nim tak pojeździć, trochę go pomęczyć w terenie, poupierdzielać, to ta rama wytrzyma, on się nie rozpadnie, nie? On jest zgnity, ale będzie jeździł, mechanicznie jest fajny.
Aaron powiedział, że bałby się jeździć w cztery osoby po chopkach.
Ej, ta rama, mimo że jest zgnita, ona jest bardzo mocną konstrukcją. Jimny ma mocną ramę. Tam jest, w środku są cztery komory, jest jakby rama w ramie. Jak ona zgnije nawet, to i tak jest dosyć solidna. Także, no wiecie, mieć taki samochód, żeby go posiadać, kochać i szanować, no nie, nie chciałbym. Ale kupić go po to, żeby sobie nim trochę pojeździć, sprzedać dalej, żeby ktoś go tam rozłożył na części, czy na coś przerobił, jak najbardziej. No ale chodzi o tą świadomość, żeby ludzie byli świadomi, co kupują, co mają, co sprzedają, a jak wiedzą, że mają syf, to żeby się przyznali. No nie wiem, może kiedyś będzie tak, że jak ktoś wystawi samochód, napisze wszystkie wady, to przyjdzie ktoś, który te wady akceptuje i go świadomie kupi. A nie, że ludzie będą kupować samochody, które są syfami i będą liczyć na to, że są dobre. No, takie moje handlarskie marzenia.
A włożysz mi jeden sześć.
Nie będziemy wkładać jeden sześć. Chyba że, nie wiem, ktoś ten jeden sześć po prostu sprezentuje ci, to ci go zamontuje. Ja nie będę inwestował tyle pieniędzy w ten samochód.
Wiecie, co robić? <laughs> Dobra, jedziemy na śniadanie.
Dobra, jedziemy na śniadanie.
Jedziemy na śniadanie, bo słuchajcie, postanowiliśmy nagrać w tych pięknych okolicznościach przyrody. Ten film jest piętnasta, ja jeszcze nic nie jadłam.
Jest chyba minus pięć stopni.
Myślę, że jest mniej niż minus pięć, ale ty się i tak będziesz ze mną kłócił.
Dobra, jedziemy.
Idziemy. Pa!
Zostaję tu.